Siemanko, z tej strony Kacpereson 19, to jest, widzowie, kolejny odcinek i dzisiaj, widzowie, gramy po raz kolejny w Minecraft Bedwars. Na solo oczywiście i widzowie, przepraszam was, że nie nagrywałem, widzowie, przez 3 dni, bo to już w sumie jest trochę dużo, po prostu nie wiem, nie mogłem nagrywać, musiałem usunąć filmiki i w ogóle, bo miałem już za dużo na nie miałem tyle pamięci, żeby nagrywać jakby w sensie na dysku. Czy coś tam, nie wiem, jak to się mówi. I widzowie, dziś ogólnie będą odcinki co 2 dni. No bo codziennie muszę też, no bo muszę, widzowie, się uczyć, nie? I w ogóle, więc codziennie raczej nie dam rady. Więc widzowie, odcinki będą co 2 dni. No dobra, może jakoś się jak dzisiaj, jak widzowie, teraz na przykład jak dzisiaj, nie na jak dzisiaj, ale na przykład nie wiem, jak wczoraj, pojutrze się może nieraz zdarzyć, że co 3 dni, co jakieś 3 dni, ale tak prędzej będzie co właśnie co 2 dni odcinki. Więc dobra, zaczynamy. Tutaj bierzemy wełnę i lecimy z tym, lecimy po chyba do pierwszej osoby. I tutaj musimy przejmować zamki, widzowie, to jest taka mapa, gdzie przejmuje się zamki. Więc widzowie, lecimy. O, czerwony, o nie, zaprawdę z betonu. No chyba cię powaliło na łeb, no. O, gleba. No trochę mamy problem. Iś, iś, ale strefka. Ale strefka. Wow, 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 wow. I boom! Oj, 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 oj. Pomyliłem się. Aj, aj, aj. Dobra. Dobra, dawaj mi lepiej jeszcze jedno żelazo, żeby cię rozwalić tu. Ja mu mocną strefkę zakładam. Dobra, on musi za mną piec. Iś, iś, iś. Iś. Nie! Nie! O, nie, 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 nie. O! Iś! Ała! <laughs> Dobra, widzowie. Niestety... O Jezus, powiadomienia. Niech mi to zniknie. Ja naprawdę mam tak to robić, żeby to zniknęło. No chyba nie. No nie mam budulca. Uuu, on nie wiedział, że ja tak od razu, nie pewnie. On o tym nie wiedział, że ja od razu wskoczę. Proszę powiedzieć, że to jest tu. Tak jest. O i mamy cię. Teraz jeszcze raz ci założyć strefkę.
Dobra, mamy go. Mamy go, widzowie. Teraz bierzemy więcej tego, dokupowujemy sobie zbrojkę. Kupmy sobie lepszą zbroję, no bo mamy za słabą tą zbroję. No i teraz jeszcze by się wypadał lepszy miecz. Dobra, widzowie, przejęliśmy jego zamek. Przejęliśmy zamek drużyny czerwonej. O nie, tu, o, po to. O, dobra, więc widzowie, lecimy po... Ej, starczy? Tak, dobra, starczy, widzowie, jeszcze na żelazny miecz. Więc bardzo dobrze. O, ale że tu idzie pomarańcz? Dlaczego nie mają w ogóle zbrojki? Kurczę! Ej, myślałem, że go zrzuciłem. Ha! Yeah, boy! Tak jest! Ile ludzi ginie? Co tu się dzieje? A no tam, no bo pomarańczowy nie miał łóżka i fioletowy chyba. Oni nie mają łóżka i dlatego umarli. Jak ich zabiłem. On niebieski zabiera wszystko. On nie ma obudowanego łóżka. Dobra, ja lecę mu na dziurę. Ja lecę na dziurę mu. O ty, ale on ma łuk, no to nie, no to jednak nie. No to mamy, widzowie, czysty problem. Oj, on się umie bić. Aj, nie zapomniałem. Zapomniałem i nie zdążyłem, widzowie, mu ten. Dobra, z 3 rundy może, 3, 2 rundy sobie zagramy w to. A najgorsze jest to, że no, trzeba go zabić, widzowie, bo on... Nie wiem, dlaczego on... Ja bym bardziej na jego miejscu zaklęcia bym kupował, a nie ten. No jeszcze Kajan, no. O, iś, iś, iś. Dawaj mi, dawaj mi to. No. Dobra, jeszcze jedno, jeszcze jeden respawn. Spróbuję jak... Ja wiem, dobra, ja widzowie mam pomysł, jak mu założyć strefę. Ja mam pomysł, jak mu strefkę założyć. Dobra. Cześć. Nie, nie, ja, gdzie ja idę? Ja nie chcę do niego iść. Bo ja bym z nim nie dał rady. Ja sobie kupię tylko zaklęcie. I będzie dobrze. A jak on się patrzył z tymi okularami, tak... On tak... Chodź tu. To było piękne. Dobra, kupujemy to. Pyk i pyk. Aj nie, jeszcze jedno dawaj mi. Dobra. Bierzemy. Od dzisiaj tamta wyspa to jest wyspa drużyny pomarańczowej. Też jest moja. I może ja jej nie przyjąłem, może ja go nie zabiłem, ale od teraz jest moja. Ej, a może tak z ukrycia go czekaj, no nie. Co, kto to był? Jak to był niebieski? No to niebieski ma to samo.
Ja się boję, że on mnie z łuku strzeli. I zginę. O, jestem. No, to na stówę był niebieski. Na stówę. No dawaj, no dawaj, no dawaj. O ty kurczę. Ale coś nie wyszło. No dawaj, chodź na pięści, a nie na łuk. No co, dawaj. No chodź się bić. Masz lepsze rzeczy chyba, nie? W sumie może nie wiem, czy lepsze, ale... On nie ma zaklęcia, ale ma lepszą zbroję i miecz, ale ja za to mam zaklęcia. No dawaj! Ja nie mogę, to za debil. Tak jest! Idziesz? Wiedziałem, że taką strefkę można założyć o tym. Oczywiście wiedziałem. Oj, Kajan! Chodź tu. Dawaj, ty, dawaj mi lepiej złoto. No. Dobra, lecimy sobie kupić, widzowie, ochronę 2 i jeszcze pozbieramy sobie na... Albo nie, już będziemy, nie, bo za dużo ten odcinek będzie trwał i będą jaja. A dobra. W sumie co mi tam? Kupiłem sobie takie rzeczy. Pff, co mi tam, debyle. Dobra, idziemy do tego Kajana. On ma pewnie z betonu obudowane. Pewnie tak, przynajmniej tak mi się wydaje. Gdzie on ma w ogóle? Tam ma łóżko. Nie, nie ma z tego. A myślałem. A myślałem. Cześć. No nie, no i zamknąłeś mnie tu. O. Żeby... Ej, zamykamy go, widzowie, dawajcie. Au. Ale chodź za mną. No proszę, chodź. Kurde, ty debynu, no. Au, au. No nie! On nie chce za mną iść. Ja chcę go zamknąć tu. Iść. Iść, dobrze? Au, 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 au. No chodź. On chyba wie, co ja chcę zrobić. Ale nie jestem pewny.
Ja wiedziałem, co on chciał zrobić. On może chciał coś takiego, pak, i na przykład se, o, i se tak blok jeszcze szybko położyć. Ale nie, no, nie. To trzeba być pro playerem takim, nie, a ja aż takim nie jestem, żeby coś takiego odwalić. Dobra, lecimy, oczywiście, bo wtedy nie zakodowałem, więc lecimy na tundrę. Na tundrę, dobra. Bo ja nie wiem, jak mikrofon sobie trzymać. I ja nie wiem, czy wy mnie za mocno nie słyszycie. Bo ja może, kurde, aż taka aż i w ogóle i mnie praktycznie nie słychać. Dobra, mamy tutaj łóżeczko i mamy moją ulubioną mapę, czyli tundrę. Dobra, widzowie, ile trwa teraz to? O Jezu. 9, dobra, tam na spokojnie. Żebym tylko przez przypadek X-a nie kliknął, bo będzie problem. Widzę, że już jakaś drużyna, ale tak, ej, tak szybko? A, no jak, a, wyszła, dobra, ona. Bo się przestraszyłem, że już jakiś jest Husker. Husker jest już jakiś. Dobra, patrzcie, co robię. Tak jest. Lecimy tu. Lecimy tu, lecimy tu, lecimy tu, lecimy tu. Pyk, bierzemy to. Na razie do tamtego typa nie idziemy, tylko sobie jeszcze dobuduję do tego, bo muszę mieć jeszcze więcej żelazka. Potem pójdziemy do jakiegoś typka, to chyba tego. W sumie nie wiem, może do nich, o Jezu, może do ich dwóch i pójdziemy, nie wiadomo. Ja jeszcze się zobaczę, czy sobie to wezmę, o. Oj, u, no i starczy, no i mamy gites. No chyba cię coś, że mi będziesz łóżko niszczył. Dobra, idziemy za to, nie, za to to akurat do ciebie wtedy idziemy, nie? No, stary, weź, bo cię ja cię łapką mogę nawet zabić. <laughs> Zabiję go łapką, ja! I łapką go zabiłem. To było piękne, łapką go zabiłem, co jest? Ja nie jestem, że on był aż taki słaby, żeby go łapką zabić? Ej, to zobaczymy, czy ten będzie taki słaby. Oj, oj! O! A! Dobra, bo ja się za mocno bawię też. A ja go... To jest chyba ten sam typ, co był... No! Mam za mało HP. No i kto we mnie strzela, jaki debil? Zostawcie mnie w spokoju teraz. Bo ja muszę... Nie wiem, co muszę. Dobra, pierw co zróbmy, to może obudujmy sobie jeszcze lepiej łóżeczko. Obudujmy sobie lepiej łóżeczko. Nie, bo tak zawsze trzeba sobie obudować. Może obudujmy sobie... O, teraz mamy super łóżeczko.
Dobra, przynajmniej mu zniszczyłem. Przynajmniej mu zniszczyłem. Kto to ten żółty nawala we mnie, Laungs? Dobra, może się też dobuduję do tego, już do złota. Ale to w taki sposób jakby. Ale ja mam mało HP, ja na razie tam nie idę. A zielony se spadł. No to mamy. No ty debilu. Ej, kto to we mnie strzela? Ej, bo ja nie mam ich. Ej, bo... Ej, dobra. Mi się wydaje, że ten Kajan albo Yellow. Na pewno. No bo nikt inny z nich. Dobra. Mamy. Tego żółtego raczej zabiję. O ile się dobrze nie bije, bo jak się dobrze bije, to mamy problem. O kurczę. O dobra, jednak się umie bić. Jednak się umie bić. Ja kłamałem, widzowie, na spokojnie. Ja tylko kłamałem, on się jednak bić umie. O, naprawdę do mnie idzie. Proszę, powiedz, że... No Jezus! Dobra, z nim będzie problem akurat. Dobra, spróbuję jeszcze raz. No nie, nie da, ej, nie da mu się, serio. O! Założyłem przez chwilę! On maloła na stówę, nie? Ja go miałem już. Ja go miałem. Ja go miałem już. Naprawdę. No i zabrał to. Kurde. Ale ma mało, bardzo słabo łóżko obudowane. Mu trzeba to łóżko rozwalić. Tak mi się wydaje tylko. No i będziesz. No i musisz. No i widocznie musi. Ła. O ty debynu, no. Ty dizio walony na łeb. Uuuu! Uuuu! Będę się z nim tak ganiał.
O! Ajajaj. Niedobrze. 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 Bardzo niedobrze, widzowie. Daj mi jeszcze dwa tylko, dwa. Ty kurde. Dobra, mamy to. O! O Boże, o Jezu, Jezu, Jezu. Bożunio. O Jezus, ja nie mogę, jaki no jest potężny. Weź mnie zostaw. On mnie będzie gonił, on mnie będzie gonił tak przez cały czas. Zostaw mnie. Dobra. No nie, on mi niszczy. Idę po niego. Zabij go! Jest! Jest! Oh my god! O kurde. O Jezu, dobra, zabieram to. O ja. No to mamy. Mamy kogoś. Ale co ty robisz tu, KN, w ogóle? O, cześć Dizio bez itemków. Jak tam Dizio bez itemków? O Boże! No nie, no nie! Trzeba mu iść łóżko rozwalić. Niestety, widzowie, trzeba mu iść łóżko rozwalić. Pewnie nie chcecie, żebym łóżko rozwalił, ale muszę mu rozwalić łóżko. Łóżko, łóżko, łóżko. On będzie, on coś będzie idealnie w tym robił. No! No co to był? No co to jest? No ja! No nie! Dobra, dawaj mi ten. Dawaj mi to. Dobra, idę teraz. No, no Jezu! Jaki jestem debil! Wy pewnie macie tak, że... Ja widziałem na swoich odcinkach i ja pewnie mam tak, że ja już to mówię, teraz jak się denerwuję, nawet jak jeszcze nie spadłem. Ja wiem, bo to są takie błędy. Jaka strefka! I jak tam? <laughs> Nie wiem, czy to... O, to, dobra, to muszę wywalić. Tak jest. Zabiję go. Tak jest! Mamy go! Tyle męczarni tylko po to. Oh yeah. Idziemy teraz po drugiego. Po drugiego. Ej, dobra, pobawmy może się z nim jakoś, co?
Dawaj, skupmy sobie tak. Kupmy to i to. Dobra. Się bawmy lekko z nim w sumie. No czemu by nie, widzowie? No pobawmy się z nim. O ile nie wyjdzie. Chodź tu. Gdzie jesteś? Bo ja wiem, gdzie oni ma respawn. Gdzie on ma respawna? Wow! Wow, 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 wow! Co ty tutaj ćwiczysz, chłopie? Chłopie. Pato, stary. Pato, stary. Ale że tu się nie da. No to chyba... On już... Możesz w sumie się, stary, domyślać, co już chcę zrobić. O ty... O ty... O, coś masz jeszcze do powiedzenia? No właśnie, nie masz już chyba nic do powiedzenia. No i mamy cię, chodź tu, teraz trzeba cię zabić. Tak jest, mamy go! Mamy go! Dobra, jeszcze zróbmy tak. Co? <laughs> I co teraz? <laughs> Dobra. <laughs> Ja mam nadzieję, że ty nie masz kilofa, nie? Nie masz kilofa? Ty, co ty tutaj ćwiczysz, co? Ty, bo jak ja cię walnę. O kurczę. Wow, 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 teraz on mnie tu zamknął. O, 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 tak jest. A! To bo on mnie zaraz zwali. Dobra, nie, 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 nie. Na spokojnie. Co cię tu sprowadza? <laughs> W sumie mnie co tu sprowadza? Co ja gadam w ogóle? Stój! Stój! Aj. Au. Stary. Dobra, on się może stąd, on się może tym wybudować teraz. O, ej, bo ja zginę. A jak się wybuduje, go zabiję i nie będziesz miał... Wiecie co, widzowie, może się nie bawmy, tylko go zabijmy. Już teraz, tak na serio. No ta, mam, dobra, drewniany nawet coś zrobi. No ta, no. Ej, on jest głupi, nie? On nie wie, że on ma bloki, przez które można się wybudować. On jest debilem. A już chyba pomyślał. O, cześć. Leżeć. Lecę razem z tobą! Wow! Dobra, który, ile? No w sumie możemy już... Dobra, może, dobra, ile? Dobra, widzowie. Mam nadzieję, że widzowie wam się odcinek spodobał. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach i cześć!